Z Ewangelii według świętego Jana. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec. To zdanie z Ewangelii wypowiedziane przez Jezusa jest ostatecznym dowodem na to, że wszystko to, co w naszym życiu dobre i piękne, pochodzi z łaski Pana Boga. Także nawrócenie. Czasami wydaje nam się, że powinniśmy być duchowymi atletami, dążyć do perfekcji, nawracać się za wszelką cenę, walczyć o to, żeby być blisko Pana Boga. Czasami nam się wydaje, że to wszystko jest w naszej gestii, że jesteśmy w stanie temu podołać. Tymczasem Jezus mówi wyraźnie: jeżeli kogoś Ojciec nie pociągnie, nie przyjdzie do mnie. Wszystko zależy od łaski Bożej, także nasze nawrócenie. Oczywiście nasza otwartość na nawrócenie, otwartość na nawrócenie to sprawa kluczowa, fundamentalna. Natomiast warto mieć świadomość tego, że nawrócenie także jest łaską, że zmierzanie w kierunku Boga jest przede wszystkim łaską. I człowiek jest tym, który na tę łaskę odpowiada, bądź na nią nie odpowiada. Dlatego te piękne słowa, takie wzruszające, takie wydawałoby się głębokie, jeszcze się kiedyś nawrócę, jeszcze do Ciebie powrócę, Chrystusie, tak naprawdę przypominają tragiczną rosyjską ruletkę. Nawrócę się albo nie nawrócę, zdążę albo nie zdążę, uda mi się albo mi się nie uda. Łaska to przyciąganie Boga. To jest łaska, która trwa tu i dana nam została teraz. Tu i teraz. Nie kiedyś w przyszłości, nie za jakiś czas. Jeśli szukasz nawrócenia, jeśli szukasz relacji z Bogiem, to zacznij tu i teraz. Bo tu i teraz Bóg ci powiedział, nikt się nie nawróci, nikt do mnie nie przyjdzie, jeżeli, mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec. Tu i teraz czeka na ciebie łaska. Do zobaczenia jutro.